Nie kupiłem broni.
Też się zdarza czasami. To są Alzheimera. Spokojnie. Przywitaj się.
Siema. To jest jakieś nielegalne.
Ej no!
W locie go?
Chłop chyba dostał z dwa razy tej. Raz dostał na pewno. Umarł. 13 HP.
Ej!
Pomóż! Umarłem.
No! I skąd on mnie widział, jak tam nie można mnie widzieć? Widzieć?
Nie wiem. Cheatujesz wtedy, kiedy nie umiesz grać. Chyba że w Minecrafcie masz X-raya, to nie. Mnie kręgosłup już boli, widzowie. Reumatyzm palców, kości stopowych na starość.
Tego...
O nie!
Gdzie? Bo widziałem to.
Chłop ma tak samo na imię jak ja. I zajebał mi jeszcze skina. SMG, gościu, twój stary piany.
Na wersalce.
Twoje stare kręci się jak mamy w pralce.
Zwierzące kurwy, jadę walcem.
Chyba coś pomyliłeś.
Stary jest tańcem. Jebałem się tutaj tańcem. Stary jest obstrańcem.
Nie umiesz śpiewać, bo chyba śpiewasz to samo. Ale go rozjebałem.
Wiem.
Zdrap sobie z trupa. Twój stary głaszcze sobie w radia.
RMF-u słucha.
Klatę.
No jest 1 na 1, nie? No, 1 na 1. Mówię, że wejdź do szopy, nie?
Nie zdążyłem. Strzelaj, szkoda ammo. Jesteś debilem.
Nie?
Aha, umarłem. Jak on strzelał?
Ej, cheaty ma! Cheaty ma!
Ma cheaty! Ma cheaty!
No ma cheat!
Zgłoś go!
Gusiu! Gusiu. 2, 1, 3, 7. Po co ludzie
<laughs> Gusi 2, 1, 3, 7.
Nie no! Dostałem!
Mi granat wyjebał. Nie ba się w krzyżówkę. A w sumie dobra, popatrzymy. <laughs> Porobiłeś go? Ej, porobiłeś go?
Normalnie.
Czy nie?
No normalnie. Normalnie.
Normalnie? Kolejny poradnik, widzowie, stajemy sobie tutaj, odmierzamy sobie tutaj.
Normalnie.
I skaczemy. Pytacie, gdzie to doleci? Nie wiem. Czekaj, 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 trzeba tak upozorować taki rzut. Tak. Jak się dobrze rzucisz, to tak. To wyląduje tam. A był kiedyś taki bóg, co stałeś na ptakach i ten. Czemu?
Albo włączył nowy. Tak, włączył nowy cheat, nie? Teraz włączył chyba widzenie przez ścianę. Bo już nie wali headów cały czas, ale mnie zobaczył przez ścianę i do mnie podszedł i mnie zabił.
<laughs>
Przez wszystko.
Aha! Aha!
On nawet chyba nie próbuje ukryć, że on ma cheata.
Chłop od razu wiedział, gdzie jestem. Czemu oni go od razu nie banują?
Ma to.
No debilu! Kurwa! Otwiera i zamyka mi drzwi. Już dostałem heada. A tu se... Dostałem heada.
No to jest!
Dostałem heada. Otworzyłem sobie drzwi i weszedł. Nie wiem.
On jest... Wyjdzie zaraz, wyjdzie zaraz. Czekaj, idzie. Nie, ominął cię, idzie po schodach.
Mogę tu skoczyć?
W drugą stronę. Może.
Kliknąłem defusa, pomyliłem miejsca, bo chciałem zaplantować tak, żeby nie widzieli. Gdzie?
Disa. No ninja mam.
Aha, dobrze, że mi mówisz. <laughs>
Nie jebcie Disa, moi drodzy.
To się źle na was odbija.
To jak już tam jest?
Ile ich tam było? Czy wiedzieli? Nie trafiłem, fuck. Tylko za chwilę. No jak to? Teraz go trafię. Teraz zajebię wszystkich. Mnie tak wkurzyli. Ja pierdolę, ja już tam nie chodzę.
Czy nasz jest debilem? No, on wchodzi obok Awka z drugiego teamu i go nawet nie zabijali.
Wróciłem. Chyba ci matka gazówkę włączyła.
Niemożliwi są.
Dobra, ile? A teraz poszła cała banda tymi kanałami, nie? Kup tarczę.
Nie stać mnie na nic.
Aha. Bo ja kupiłem tego, Nigela. Mam pomysł. Trzeba iść do kanałów. Weszli!
Gdzie weszli?
Jednego zabiłem. Weszli, bo są koło tych. Bo ja widziałem już otwarte drzwi i się skapnąłem. Uwaga! Bok, bok, nóż! Zobaczymy typowego cheatera. Właśnie, widzowie, teraz. Spytajcie, czemu cheater? Bo w tym momencie właśnie tak dziwnie ruszył głową, a to oznaka cheaterstwa.
Flash.
Flashback?
Flashback, tak, flashback. Słyszę to, co mówię.
Z czego masz te flashbacki?
Wojny w Wietnamie.
Kurde, nawet mi nie dał mi ich ograć. No dwóch wam wyeliminowałem, no. Ciekawe.
Leży. Ej, jest tam, widziałem!
Ja już wiedziałem, bo słyszałem, jak idzie. Nie zdążyłem założyć tarczy. A gościu mi walił w tarczę, mogłem się okręcić plecami przecież. Opowiedz jakiś żart.
A.
No opowiedz jakiś żart. Coś śmiesznego.
Wchodzi gość do winda, tam schody.
<laughs> Okej.
Gdzie on jest? Słyszę go.
To drzwi były, to ja zamknąłem.
Ej, skąd, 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 skąd? No to fajnie, bo mnie zablokowałeś.
Z okna. Przepraszam.
To co powiedziałeś?
Że nie zdążyłem go zabić, był szybszy.
Ale przed tym.
Że kurwa. To nie ja skradłam niebo.
Nie, bo...
Ale dostałem lutę. Możesz śpiewać dalej. Podgłośnie specjalnie nagranie.
Ta.
Myszojeleń.
Zagrożony wyginięciem. Myszojeleń. Wow. Co to było?
O jasny kurwiszon, jak oni tam strzelają. Ale ładnie.
Podrąbałeś mi go.
Ale ładnie.
Podrąbałeś mi go.
Tak to dobrze.
Podrąbałeś mi go. Tego, co tam skakał.
Jakbyś miał nagrane, to bym ci uwierzył. Łatwo?
Typu ma lagi.
Chowamy się. Oni tam kampili.
Dobra.
Idziemy ściekami? Idziemy? Wrąbiemy się do ścieków od razu i będzie gitara. Zabiorę sobie akacza. Ale nie stać mnie na tarczę. Bo nie mogę. Ja idę do środka, zobaczymy, co mnie tam spotka. <laughs> Jak zarymowałem. Nic ciekawego.
To nie było dobre rym.
Nie, to jest mi to głupoty. Nie, wolę akacza. Ecik.
Nie strzeliłem, nie strzeliłem, nie trafił, ale słyszałem, jak przeleciał
Aha, umarłem. Dobra, dobra. Gucci Gang. Napiszę GG. Niektórym się pisze. GG.